Teraz wam pokażemy kilka migawek, jaka jest różnica pomiędzy Darjeelingiem, w którym obecnie jesteśmy, a resztą kraju, czyli mam na myśli Indię.
Darjeeling w całości wygląda tak. Jest e, pełen zielonej przyrody. Tu jest teraz wiosna, więc w końcu wiem, czym pachnie. Wiosną. I jest cicho, wszędzie ładnie i czysto.
Tu jest Instytut e, Orchidei, nowy budynek, jeszcze jest
Nie byliśmy tam w środku, bo jest zamknięte, ale może nam się uda wejść. W każdym razie pokażemy wam kilka migawek krótkich, potem e, złożę to wszystko w jeden film, żebyście zobaczyli, jak wygląda Darjeeling, w którym się absolutnie zakochaliśmy. Idziemy teraz pod górę. Ledwo. <laughs> W kierunku naszego hotelu. Takie architektura tak wygląda, tak są takie domki tak wyglądają tutaj z bliska. A w ogóle wszystko jest przesycone buddyzmem. Nie wiem, czy będzie widać, wszędzie są tybetańskie flagi
modlitewne.
modlitewne i wszędzie są te przepiękne, długowieczne drzewa. Naprawdę raj. Tam w dole widać centrum. Zaraz tam pójdziemy, to wam też pokażemy, jak to wygląda. Tutaj mamy jakąś świątynię buddyjską. Ja w ogóle myślałem, że to jest ratusz.
To nie jest buddyjska świątynia, to jest świątynia hinduistyczna,
A jak powiedziałem buddyjska, to hinduistyczna świątynia, no właśnie.
a tam jest kościół katolicki.
A właśnie tam jest kościół katolicki, który zaraz pokażę. O. Chyba dlatego, że to kiedyś było dużo Brytyjczyków. To jest tu kilka kościołów, zresztą bardzo dobrze utrzymanych. Nie byliśmy w środku, ale z zewnątrz wygląda ładnie, a ta świątynia buddyjska też jest bardzo ładna i okazała. I tutaj takie... Więc jak cały czas widzicie, Darjeeling jest um, czysty. Centrum miasta takie sklepowe, tu jest duży sklep spożywczy, księgarnia. A jest to bardziej rozwinięta cywilizacja, nie wiem, czy mogę powiedzieć bardziej europejsko, bo to by idiotycznie zabrzmiało, dlaczego miało być bardziej europejsko. W każdym razie w centrum miasta można kupić wszystko, książki, ubrania, jest dużo kawiarni. A, i na ulicach nie ma tego hałasu, który był gdzie indziej w Indiach, charakterystyczny.
Zbliżamy się właśnie tam, gdzie chcemy zjeść.
O, tu mamy aptekę. O, właśnie tu idziemy do tego Hasty Tasty. Trochę Meksyk to przypomina, nie wiem czemu.
No troszeczkę, może dlatego, że ci ludzie na... mają taki...
Psy tutaj wyglądają na zdrowe, grube, wypasione. Tak wygląda centrum. Bardzo mi się podobają te sklepiki, każdy są, każdy jest bardzo interesujący. Dużo rzeczy tu można kupić, ładne ubrania, dużo z kaszmiru rzeczy, a bardzo ładną biżuterię, a i wiele rzeczy, które są dostępne tylko w takich turystycznych rejonach. Aha, i jeszcze dużo jest y, takich do wspinaczki rzeczy, no bo tutaj ludzie przyjeżdżają, żeby się wspinać. Jest to pierwsze miasto, gdzie widzę zabawki dla dzieci, a w Indiach to nie jest popularne. Chcieliśmy kupić jednej dziewczynce zabawkę, to a, niestety nie udało nam się. Jest dużo galerii artystycznych, um, biura podróży, wszystko to, co znamy z domu, więc naprawdę jest to miła niespodzianka po tym dwumiesięcznym pobycie w brudnych Indiach. <laughs> O, jest K F C, Pizza Hut i takie różne rzeczy. Więc tak wygląda centrum, jedna z uliczek centrum Darjeelingu.
Dalsza część centrum, tu jest taki malutki placyk, na którym odbywają się koncerty. Dzisiaj jest święto, więc wszystko jest pozamykane.
No właśnie, byliśmy wymienić, chcieliśmy odebrać pieniądze.
Urzędy.
Trzeci dzień z rzędu banki zamknięte, bo, bo święto. Też mamy szczęście. Ale zobaczcie, jak tu ładnie.
Tam jest z przodu scena.
Ach, to tu jest! To mogliśmy tędy iść do hotelu, widzisz. Pytałem się, czy tędy to poszli, poszliśmy naokoło.
Właśnie tak nie byliśmy, pierwszy raz.
No. To tam, to tam jest taka ta świątynia hinduska, co już pokazywałem. A tam się idzie do zoo, do którego teraz idziemy. A tutaj jeszcze chciałem pokazać, jak ludzie wypoczywają. No i oczywiście tu jest taras widokowy, a z górami. Super sprawa. I zobacz, pierwszy raz chyba w Indiach widzę gołębie. Naprawdę nie widziałem wcześniej gołębi.
No tu są gołębie, nawet ładne.
No, Darjeeling jest pełen niespodzianek. Więc tak to wygląda. Super, super.
The first, second, third of each category, that is male and female, you need to come back on the twenty-first.
To, to zobaczcie, zobaczcie, tutaj widać naprawdę wpływ Anglików, Brytyjczyków na, na to, co tu jest wybudowane.
Jest niebieską kopułą.
Domy mogłyby być, mogła to by być Anglia po prostu. Architektura jest bardzo brytyjska.
Nawet rośliny są podobne, bo poprzywozili z Europy.
Brzozy tu widziałem.
Magnolii jest dużo. Wszystko się jakoś wymieszało.
No to zupełnie to nie przypomina innej części Indii. Te domy, te domy są solidne. Podejrzewam, że mają ponad sto lat. Stoją, są remontowane na bieżąco. A ciepłe w środku, mają okna, firanki w oknach, co jest niespotykane w innych częściach Indii. Tak więc Darjeeling jest już bardziej Sikkimem chyba niż, niż Indiami, przynajmniej mentalnie, tak mi się wydaje. O, tak jest trochę poza centrum. Te domki tam stoją. Tam jest chyba jakiś college na górze. Nie jestem pewien.
W architekturze widać wpływ europejski.
Bardzo wyraźnie zresztą.
Bardzo ładny zrobili e, budynek tutaj. Jesteśmy pod wrażeniem. Małe balkoniki
Wszystko stoi na takich skarpach. O. Tak więc wszędzie się trzeba wspinać. Ale fajnie mieć taki domek, bardzo bym chciał. Jeżeli w Indiach mieszkać, to na pewno tutaj.
w Darjeelingu.
No wszyscy wiedzą, gdzie jesteśmy. Cały czas mówimy Darjeeling, Darjeeling, Darjeeling. Moglibyśmy wierszyk napisać o Darjeelingu. O, a tam jak ładnie, tam też, tylko tu jest jakaś siatka, jakaś osiedle, tam jest widać, o.
Nowe osiedla budują.
Ładnie. No i zieleni pełno, te lasy, te lasy, te lasy i to powietrze po prostu wow. To jest Darjeeling centrum, tam gdzie pokazywaliśmy. Tak wygląda z oddali.
A to najwyższe wzniesienie, jak Fryderyk pokaże, taki malutki maszcik widać, tak naprzeciwko Fryderyk, to tam mieszkamy właśnie.
Tu.
Tak. Mam nadzieję, że Darjeeling, który wam pokazaliśmy na filmie, wam się podoba, bo nam się bardzo podoba. I tak tu jest wszędzie. A tu jest kawiarenka. Taka przydrożna. Bardzo ładna. No i dodać warto, że tutaj tylko jeepy jeżdżą, bo tu żaden inny samochód nie podjedzie. O proszę, taka kawiarenka malutka.
Nie da rady.
Może w drodze powrotnej sobie tam a, pójdziemy na kawę. Tu jest takim jak w kurorcie. Cały Darjeeling jest jak kurort. I te sekwoje po prostu bajka.